Pierwszy pacjent PEARL to człowiek, który stracił nadzieję, że kiedykolwiek odzyska sprawność. Widziałem w jego oczach wiarę, że ta metoda może dać mu inną drogę niż klasyczne leczenie. Uszkodzenie było na tyle duże, że dalszy postęp choroby z pewnością doprowadziłby do protezoplastyki stawu. I wtedy, myśląc o tym, że PEARL da mu nowe życie, że wchodzimy w zupełnie nowy obszar leczenia, to było absolutnie wyjątkowe. Na sali operacyjnej czułem odpowiedzialność, ale i niesamowitą ekscytację. To nie była zwykła operacja. Ten moment był przełomowy, bo wiedzieliśmy, że właśnie tu i teraz decyduje się, czy potrafimy naprawdę odbudować ludzką chrząstkę. I to uczucie, że wprowadzamy coś, co jeszcze niedawno wydawało się niemożliwe, było absolutnie wyjątkowe. Projekt PEARL zaczyna się w laboratorium. Tam, gdzie z komórek i tkanki pacjenta powstaje prawdziwy implant chrząstki szklistej.